Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Ciekawostek Informatycznych. Dziś opowiem o pewnym ciekawym fakcie, ponieważ może zastanawialiście się kiedyś, no jak to jest? Niby jest ten system, ale to wszystko wirtualne. Musi być coś w rzeczywistości. Musi być coś w rzeczywistości. No i jest. I dzisiaj właśnie to poznamy. Otóż tym czymś, co istnieje w rzeczywistości i co przetwarza komputer, jest system binarny, czyli 0 i 1. Proste, proste. Komputer mimo wszystko jest bardzo prymitywnym urządzeniem. Potrafi przetwarzać tylko dwa stany. Załóżmy stan 5,5 V i stan 0 V, czyli stan 1 oraz 0. Prawda i fałsz. Wszystkie dane, dosłownie wszystkie dane w komputerze i w wszelkich układach scalonych są właśnie w tym systemie zapisane. Wszelkie pamięci, wszelkie obliczenia są wykonywane na systemie zer i jedynek. Możecie sobie teraz wyobrazić, jak bardzo wiele tych zer i jedynek musi być, aby, nie wiem, chociażby takie GTA 5 było czym jest. Jedna jedynka albo 0 odpowiada jednemu bitowi. Jeden bit, w sumie najmniejsza jednostka, jaka istnieje w informatyce. 8 bitów, 1 byte, 1024 bajty, 1 kilobajt, 1024 kilobajty, 1 megabajt i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym, no cóż, żeby zagrać w waszą ulubioną grę, komputer musi przetworzyć kilka miliardów zer jedynek. Oprócz systemu dwójkowego, zwanego binarnym, w informatyce istnieje jeszcze także system ósemkowy od 0 do 7, system dziesiętny od 0 do 9, system szesnastkowy od 0 do 9 i od A do F. No ale cóż, te systemy nie są już przetwarzane w fizycznym procesie w komputerze. Za to, na przykład klawiatura. Działa ona w taki sposób na zasadzie dekodera. Po prostu klikając przycisk zostaje wysłana odpowiednia porcja zer i jedynek do komputera. On to przetwarza na system ósemkowy i przypisuje odpowiedniej literze w kodzie ASCII. Wiem, że to może trochę dziwnie i skomplikowanie brzmi, ale już tłumaczę. Klikasz przycisk, lecą zera jedynki, komputer przetwarza, wychodzi numer danej liczby albo litery, która się wyświetla na ekranie. I tak to się dzieje za każdym razem, gdy wciskasz przycisk na klawiaturze. Nie narzekaj, że ci się komputer zacina, bo ty byś nie dał rady. I tak oto dowiedziałeś się dzisiaj dość użytecznej wiedzy, bo tak naprawdę jest to podstawa w informatyce. Możesz z tym iść i uczyć się dalej. Oglądajcie nas, subskrybujcie, dajcie lajka i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!